Zobaczyć.
Siema, siema, z tej strony Ewo, jest ze mną
Karol! No mała możecie mówić.
oraz
Mirek osiem jeden.
dzisiaj nagrywamy odcinek Survivala. Jest to serwer y, fajny, bez żadnych komend, nie ma set homa ani nic, zabijaka.
Zabijaka. Polski serwer zabijaka.
No, kolega tutaj podał I P, oczywiście I P będzie w opisie, no to może zaczynajmy. Niestety mamy trochę, niestety mamy trochę A Q, ponieważ mieliśmy wcześniej odcinki, ale nie bardzo je wstawiłem, bo trochę nie wyszły, to już mamy troszeczkę rozbudowane, ale nie dużo.
Nazwę serwer.
No to zaczynajmy.
Czekajcie.
Czwarte łóżko? Już nas trzech jest.
Masz problem, naprawdę.
No co ty robisz? Zostaw to łóżko. Kurde. A i łóżko nam ukradł. Dobra, to co robimy, chłopaki? Trzeba coś zrobić.
Hmm. Myślę, że możemy iść pokazać wszystko, co mamy, w sensie, bo słyszałem, że coś tu mamy w stylu takiej kurzej fermy, więc możemy sprawdzić, co to jest, to dawajcie.
Mamy, mamy kurzą fermę.
Chodźcie do kopalni zaraz. Ole jajek.
Tutaj mamy kury. Niestety coś ich się zrobiło mało, bo nie wiem, gdzie są te duże.
To idę po jajko.
Tutaj mamy taką małą farmę, trzciny, drzew yy, i, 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 i,
Mam pięć jajek.
Gdzie to jajko?
i, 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 i tyle.
Ej, wysz.
Ej, ej, wzięliście jajko?
Dobrze?
Ej, Mirek, wziąłeś...
Mm, może teraz zaprowadzimy,
A,
Nie, nie mam jajek.
może teraz zaprowadzimy was do kopalni.
A gdzie to jest, Delisek?
Yy,
Przepraszam, Ewo, gdzie jesteś?
Jeszcze, dobra, yy, można mówić do mnie Delisek, yy, ale nie bez przesady. Yy,
Z przyzwyczajenia.
Gdzie wy jesteście?
w kopalni, yy, słuchajcie, yy, teraz będziemy zbierać kobla, więc odcinek będzie, no w tej naszej kopalni na samym początku, dopiero wchodzimy.
Gdzie? Gdzie?
Yy, odcinek, cicho, odcinek będzie trwał krótko, ponieważ dzisiaj będziemy, akurat tak wyszło, będziemy zbierać samego kobla, ponieważ potrzebujemy na zbudowę, na budowę zamku, będziemy budować zamek.
Wy dopiero wchodzicie, tak?
Dobra, chłopaki, to y, chodźcie niżej.
Wędką, zostaw mnie!
Dobra, zostawcie się.
Się walnę. To przesuń się, ja kopię dalej.
Mała, to jest twoja dróżka.
Tam dalej?
Czemu ty masz drewniany kilo?
No bo ja nie mam innego jeszcze, rany boskie.
Poczekajcie chwilę.
Przynieś mu te kilofy.
Ej, przepraszam, przepraszam bardzo na sekundkę. Dobra, jestem, wróciłem.
No. Y, Mirek, tu jest twój tunel.
A ja sobie zrobię niżej tunel. O kurde, tu...
Nie.
A w dupę zapomniałem ci powiedzieć, że tu jest woda.
No właśnie chyba zauważyłem.
Przepraszam, Mireczku, ale wyrażaj się, dobrze?
No dobrze, dobrze.
No.
Trzymaj trochę pochodni.
Nie, nie.
Mire...
Merkę, kto tu tunel robił?
Gdzie?
Ej, skąd ja mam tu tyle tych? dwadzieścia jeden pochodni.
No ja ci dałem.
A.
Mirek, gdzie ty poszedłeś? Dobra, to zrób sobie tunel gdzieś, a ja kopię tutaj tunel.
Ja pierdzielę, ej! Jaki tu tunel jest?
No mój...
Wytyfy, ja go nie robiłem. Ej, chodźcie tu.
No to jest mój tunel, co ty chcesz?
Na samym dole?
Tak!
Dobra, to ja kopię niżej.
To kop tam jakiś tunel lub taki do przodu, później skręt. Ko Ej, kopcie na dwa. Dwa na dwa, dwa w górę i dwa w bok, bo kobla dużo potrzebujemy, zamek zrobimy.
Ja tu jak na razie gravel wyciągam.
Dlatego odcinek będzie krótki, zaraz go skończymy.
Yy.
Ponieważ będziemy kopać kobla, trochę nam to zajmie, więc nie będziemy Państwa zanudzać. A jak wykopiemy, to postaramy się nagrać następne odcinki.
Budowa zamku.
Budowę zamku. Jeśli coś się nie będzie podobało, to proszę pisać w komentarzach, to następnym razem postaram się naprawić błędy.
No, tak więc
Właściciel się postara.
Ej, gdzie się dokopałem?
Gdzie?
ja słyszę bardzo dużo zombie.
Proszę was, żebyście uważali, ponieważ jest admin tutaj koło mnie. Właśnie widziałem y, jajko dinozaura, jak trzymał w ręku. I właśnie się tutaj coś świeci na waniszu.
No dobra.
Chłopaki, mam węgla.
Dobra, to kop, kop całego, ale później kop prosto. Ej, wiecie gdzie się dokopałem?
Gdzie?
Gdzie?
Yy, do wyjścia tam na górę.
No, nie.
O kurde. Trochę tutaj jaskinia. Jak Państwo widzą, ktoś albo tutaj był, albo tutaj klipery miały zabawę noworoczną.
A co, a co, dziura?
Jest, jest po półroczu, więc chyba mieli zabawę noworoczną. Ale nie będę wdrażał was w te tematy.
Tak, bo to jest tajne łamane przez połówne. <clears throat>
Ile macie? Ja mam dopiero dwa staki. Trzy, prawie.
Czego?
Prawie trzy staki.
Kobla?
A mi pochodni nie daliście.
No. No to było sobie ich wziąć.
No...
Weź, teraz mi mówisz.
Ile?
Nie wiem.
dziewiętnasta czterdzieści pięć jest.
No i?
Długo jeszcze?
Ale, ale możesz ciszej?
Mniej więcej.
dziesięć minut?
No, nice. Mnie to nie przeszkadza, tylko wiesz.
Dobra, ale cicho bądź, bo ja tu nagrywam z kolegami.
Jezus Maria.
O, znalazłem.
To będzie odcinek.
Boże.
Jest!
Kto to tam gada do ciebie?
Y, sorry za takiego wujka jakby.
Przepraszamy za wujka, ale kolega ma na, słuch- na głośnikach i właśnie tak. Na to nie zwracajcie uwagi, bo to tak przez przypadek.
Wszystko słychać.
A ty musisz kończyć już?
Nie, ale pytał się, ile jeszcze będę tak około grał. Bo chcą zapoznać, wiesz, piosenki biesiadne.
Dwa dni.
Jezu, tu się admin loguje i wylogowuje.
No powiedz, że jutro. No bo ja nie wiem, co ten admin z tym ma w ogóle. Coś mu się chyba... Pewnie od X-Raya mu się Minecraft zepsuł i mu craft, crashu, crashuje mu Minecrafta, kurde.
No. Najprostsze.
Dobra, wiecie państwo, to już chyba będzie dziś na tyle. Pożegnam się z wami. Tylko tutaj jakiś chłopaszek mi kopie i to małas. Młody małas. Kurde, młody małas.
Co, co się lampisz? Co, co się lampisz? Co? Co? W łeb chcesz?
Dobra, chodź tu do, chodź tu do nas na górę.
Chodź, no chodź. No. Co idziesz? Gdzie uciekasz? Tchórz. Ucieka. Ła! Ej, dobra, dobra, puść mnie, puść mnie, zostaw mnie.
Chodź tu, chodź tu do nas na górę, pożegnamy się z widzami. Mimo że ich jest mało ich jest, ale...
Zaraz!
Dobrze, czekamy jeszcze na naszego największego fana. Gdzie ty tam idziesz do góry? Wróć! Ej, wracasz... Gdzie ty idziesz, mała?
Na górę.
Ale, ale ty jesteś ciemnota, przecież ja stoję na dole.
Aha.
Stawaj koło mnie po prawej. O, tak jak biegnie. Nie po tej, nie wiesz, gdzie sprawa.
No to jest prawa.
Ale ja, ja mam inaczej. <laughs> Ja na, na F pięć jestem. O, dobra. A ten nasz y, wi- wielbiciel idzie czy nie idzie?
Kocham was.
Stawaj po lewej. Odwracaj się. Ka- nie tutaj, no. Każdy bierze rączki. Ale odsuńcie się ode mnie. Każdy bierze rączki i machamy. Pa, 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 pa.
Ej!
Poczekaj. Pa, pa.